O, zawraca! Mamy przejebane! Kryć się!
Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z World of Tanks i dzisiaj będziemy sobie znowu tym amerykańskim zapierdalaczem popierdalać. Bardzo mi się podoba ten czołg. To jest czołg, nie będę was kłamał, item shopowy, hajsowo-youtubowy nawet bym powiedział. Dlatego będziemy nim jeździć, bo mam do niego sentyment, bo wydałem na niego gotówkę. Go, gdzie tu się robi bitwa? Jedź, kurwa, jedź, walcz, szmato. Ogólnie patent jest taki, że rozjebałem czajnik, tak? Elektryczny i teraz w zwykłym czajniku próbuję zagotować sobie wodę. Mam nadzieję, że <laughs> odpierdolę misję tutaj zaraz, żeby nie tracić czasu na patrzenie, aż się woda zagotuje. Odpierdolę tutaj misję, jakąś poważną bitwę i, uwaga, pobiegnę i zaleję sobie kawę. Plan jest zajebisty, plan jest dobrze przemyślany, ale czy wyjdzie? Nie wiem. No jak widzicie tutaj jakieś góry są, tam jest smok wawelski, tutaj jakieś wieżyczki, jakieś opuszczone, rozjebane miasto, przez które przeszła kawaleria Napoleona. Okej, jesteśmy już na polu bitwy. Jaki kurwa wielki czołg! Co jest tu po naszej stronie? Niemieckie czołgi, niszczyciele czołgów, czołgi Penery, czołgi JP i czołg skurwysyn tam daleko rozwalony. Nie wiem, dlaczego on tam jest rozwalony tam daleko, ją, ale myślę, że to się okaże dopiero po walce. Tutaj jak widzicie meteoryt spadł i drzewa połamane, kurwa, jakby ten tajfun przeleciał, co przez Polskę przeszedł. Jedziemy z kurwami. Tym dużym jedź pierwszy, ja pojadę za tobą, żeby czody nie było. I oto się trochę przybliżę nawet kamerą, żebym, patrzcie, celuję mu w dupę. Teraz przez Wartę przepłyniemy. O, niemiecki czołg! Haj Hitler! Dobra, go. O kurwa, tej jakiś mi się poziom wody... Woda mi się zagotowała w czołgu. Może tutaj zaleję tę kawę. Czekajcie, musimy się jakoś dobrze ustawić. Ja nigdy nie umiem się dobrze ustawić, bo jak już się dobrze ustawię, to już nie żyję naprawdę. Miejmy nadzieję, że przeżyjemy 6 minut. Jak przeżyjemy 6 minut... Tam są skurwysyny. Ole mu jebnął.
Tej, schował się. Yasir Arafat to jest. Jezu, się przestraszyłem. Ja go nawet namierzyć nie mogę. A, widziałem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O, ale ja nie wiem, czy ja mu ten damage zrobiłem, czy on. Tej ale w przód nie.
Weszło jak w masło.
Ole w ciebie we... A, ha, ha, ha. Oła. Wypierdalaj stąd, nie strzelaj do mnie. Ile to mam HP? 149. Tam jest jeszcze jeden. Ty kurwa, ja już takie place'y tu robiłem. Cholera jaśnista, niech go pierun czaśnie. Zobaczymy, jak nasi towarzysze sobie poradzą. Jak strzelił z kilometra tam w 30, próbuje trafić tym naszym ruskim czołgiem. Mam podobny. No nie może Ole, ktoś go dojebał. Kolega z naprzeciwka. Tu mi się wydaje, że nasz team jest OP, to tylko i wyłącznie dlatego, że ja komentuję ten mecz. Tu jest niemiecki chyba, a jak nie niemiecki, to jakiś inny niszczyciel czołgów amerykański. Tu Rusek, wielki Rusek, 38% życia ma. Czy wielki Rusek da radę? W ogóle tamten ma 9% życia, jeszcze gąsienica mu nie jebna. Widać, że zapierdala na gąsienicach firmy Michelin. Co tutaj? Właśnie o wilku mowa. Niemiecki rozkurwiacz. Walą, kurwa, naprawdę zobaczcie, jak walą w nich. Tutaj szybki popierdalacz. Próbuję zajść go od tyłu. Ja próbuję na jednego nakliknąć. Tu znowu Deutschland, Deutschland, Liberales. Jest ten, na którego chciałem nakliknąć. I w niego nakurwia, patrzcie, a to się nic nie dzieje. Wpis go mu w dupę, a w dupę to go nie boli, bo ma nawazelinkowane. Nie wal po tej dupie! W ogóle kurwa, jak ten jest opancerzony, to jest jakiś najnowszy czołg. Ej, nie mogą go rozjebać, no weźcie, zadzwońcie po Irak, niech bombę jebną, a jednak ktoś go trafił za 42 HP. No kurwa, total dominacja, oni już wchodzą im na bazę nasi. No nie mogą go rozjebać, pan no strzelaj mocniej, jeszcze raz. Gdzie on jest? Jeszcze go nie rozjebaliście, ja chcę ten czołg! Jak on się nazywa, proszę w komentarzu mi napisać. Czołg nie do rozjebania. Ole jebnął. Okupacja naszej bazy, okupacja bazy przeciwnika. Wszystkie czołgi zapraszamy. Zapraszamy, aby szybciej to wszystko się robiło. Nie wróć ty Niemcu cholerny! Hitlerem poszczuję. Nie mówcie, że to przegramy. Boże święty. Żeście to widzieli? Żeście to widzieli, co tu się stało? Chyba przestanę jeździć tym czołgiem.
Przykro mi. Ej, woda się gotuje, akurat. Na razie cześć pompa, jebać fubu so much, takie tanksy. Zobaczycie, w końcu wygram jakiś mecz. Musicie trzymać kciuki. Albo łokcie. Nie wiem, albo kolana, w ogóle coś trzymajcie, jak gram. To może mi przyniesiecie szczęście. Jeszcze jedną rzecz zobaczę. A, auto naprawy, bogactwo, motherfucker.